Witam Was bardzo serdecznie, Wykopki w poszukiwaniu Historii. Witam Was bardzo serdecznie. No. Pochodzimy teraz tutaj. Później pójdziemy na taki, po takim starym dworkiem, po takim starym pałacy, pałacykiem, który kiedyś się spalił. Też tam pochodzimy. No i może na końcu wstąpimy na tamto pole. Liczy się przygoda, wyprawa, każdej chwili szkoda. Tak więc zaczynamy tutaj, bo to jest po prostu fajne miejsce. Tu za mną. No zobaczymy do pierwszego dołka na mojej wyprawie, na naszej wyprawie. Tu mamy, a tu będą same śmieci, ale jak to na wyprawie? Wszystko warto sprawdzić. To będzie z jakiegoś może z telewizora. Nie wiem, co to jest. Jakieś ma napisy. Tak to wygląda. Zaraz może rozszyfrujemy te napisy. Tak to wygląda. Takie coś. Tu ma jakiś gwint. No nie wiem, co by to mogło być. Jakby ktoś wiedział, to może napisać. A my idziemy dalej oczywiście. Co my tu mamy? Koluszko. No. Rutus może widzi, że to jest jakiś taki no, obiekt, ale zawsze wiecie, jak to Rutusy pokazują, użytkownik każdy Rutusa wie. Widzi okrągły przedmiot, no to pokazuje bardziej na jakąś nie monetę, ale coś okrągłego, no i zawsze <laughs> się kopie, nie? Dobra, to nas tutaj jesteśmy, jesteśmy przed już tym polem, sobie będziemy chodzić. No, może jakieś wódki, coś czegoś nie jest do odczytania, coś po niemiecku tu pisze.
No nie wiem. Coś mamy. Jakaś tabliczka. Nie wiem. Z dziurką tu. Tam jeszcze coś tam było. Ale tam jesteśmy koło fundamentów starej willi. Patrzcie się, to jakiś stary klucz wypadł. Klucz. No takie coś, może jakaś zasówka była. No, może jakaś... E, jeszcze coś mamy. No to zobaczymy, nie? Może z tych czasów. Następny klucz. Aha, wiem. Sorry, że wam to tak zakrywam. Ktoś zgubił tu kiedyś, prawdopodobnie <clears throat> z tej willi, co tu stała, zgubił klucze. I to jest zawieszka. Na pewno tu odczytamy. A tu jest plik starych kluczy. Już mamy dwa. Kurde, sorry. Tak mam źle tą kamerę trzymię. Tu już mamy dwa. No i sprawdzamy jeszcze, czy jeszcze coś mamy. Mamy monetę. Albo zaś jakąś zawieszkę. Do tych kluczy, wiecie. No, to może być jakaś też zawieszka. No, akurat do tych kluczy. Gdzie idę? Tutaj. Chyba że ktoś tu coś zakopał. Jeszcze coś mamy. Zaczyna padać deszcz. Tam mamy coś jeszcze. Może by bardziej to tą stronę rozkopać, ale, ale dostaliśmy się. No to też był jakiś stary klucz. Patrzcie się, w jakim jest stanie.
Muszę to rozkopać na tą stronę, za chwilę wrócimy do tematu. Jesteśmy zaś w temacie, zaś wyszło coś. Nie wiem, może ktoś tu coś zakopał. Zaś takie coś jak tamto. Coś podobnego jak moneta. Ale to też chyba było widać. Dobrze, po wyczyszczeniu, o jest, numer osiem, widzicie? To ewidentnie ktoś zgubił klucze kiedyś z tego starego pałacyku, dworku. Także mniej więcej mają łopateczki. To raczej na klucz mi nie wygląda, ale patrzcie się. To była zwijka kluczy. Widzicie? Patrzcie się. Teraz, teraz możecie zobaczyć. Stare klucze. Jeszcze coś mamy. Tu może jeszcze to pokazywać. To rozkopiemy, nie? Jakiś drut. No i to chyba było tyle na tyle. To jest ten drut. No i takie coś. Takie coś. O, zostało wykopane pod starym.
Zawiesz, dwie zawieszki, klucze. Zaczął padać deszcz. Pod pozostałościami przy głównym wejściu do dworku. Ale jeszcze idziemy troszkę wyżej. Później cofniemy się troszkę niżej. No i jeszcze poszukamy. Jakiś garnek został wykopany. Chyba raczej pusty. To następny. Jesteśmy powyżej. Mamy jakiś sygnałek. Nie wiem, co to jest. Pewnie nic ciekawego. Ale bez pinpointera się nie dowiemy. Czy już wypadło? O. Wiedziałem, że to polmos, ale taki sygnał był, no, tyle taki obiecujący na coś innego, no. Jak to zwykle. Nie wiem, co to zaś jest. Tak coś pisze. Coś pewnie z telewizora. Nie wiem. Takie coś mam, jakiś guzik ręcznie zrobiony. Ciekawe. No bo taki papiek stary, nie? Zobaczcie, jak to wygląda. Połóweczka czegoś tam starego. Może konina. Albo coś pruskiego, napoleońskiego. Taka, taka oto klamra z paska wyszła. Teraz. Z jakiegoś cywilnego. Chyba <clears throat> to wszystko.
Do następnego jeszcze nawet w miarę jest. Wiatr powiewa. Pozostałości żelaznej wojny. Plomba. Z którego roku? To się za chwileczkę dowiem. Z, z dwudziestego szesnastego. Czekaj, szesnasty rok. tysiąc dziewięćset szesnasty. dwudziesty ósmy, pierwszy miesiąc. Tu mamy tak. Jeszcze raz. tysiąc dziewięćset szesnasty. Yy, miesiąc pierwszy i dwudziestego ósmego lub dwudziestego, już troszeczkę zamazane, chyba dwudziestego. No i co tu jeszcze piszę dalej? Nie wiem. Jakieś na pewno miasto. No i idziemy dalej. Jaka jest sucha ziemia. Coś tu mamy w tej ziemi, jakąś monetkę. No jeszcze wam chcę pokazać. Jeszcze tą, to jest suchość tej ziemi. Dobra, mamy chyba jakieś P R L K. Wyczyścimy. tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok. No to nie taki P R L-ek, nie? Znaczy no, może wczesna już komuna. Bo nie pisze Rzeczpospolita Polska Ludowa, dwadzieścia groszy, tylko Rzeczpospolita Polska. No ale już to była wczesna komuna, bo orzeł miał już zdjętą koronę z głowy. Do następnego. A tu jeszcze nie sprawdzałem, ale obstawiam na monetę. No mogę się mylić. Może być coś yy, jak jak płaszczyzna, to jak moneta. Albo polmos. Bo na polmosa jest inny sygnał.
A to może być tylko nie polmos, tylko mos. Nie no. Monetę już by było widać. Kaw- kawałek zapalnika. O, sygnał taki jak na monetę. Oczywiście mówię na monetę P R L. Kawałek zapalnika z drugiej wojny lub pierwszej światowej. No jeszcze może pół godziny się ściemni. Tak wygląda teraz ten las. To już jedna z moich praktycznie ostatnich wypraw w tym roku na wykopki. No nie powiem, no bo listopad jeszcze może być ten w miarę, no ale no będziemy się przejmować później. <laughs> Jakiś guziczek. No, bardzo stary, ale z łóżkiem. Chyba niemiecki groszek. Albo coś starszego. Nabiłbym się kurde na drzewo teraz. Sprawdzimy, czy przeczyściły. No, zaciąga deszcz na wieczór. Nie, to będzie coś starszego, carskiego, królewskiego. Może austriacki. A polskim, a niemieckim mi to nie wygląda. Zresztą Niemcy robili liche. Już by te łóżko odpadło. <laughs> Do następnego. Nabój z pepeszki. Znaczy już sama łuska. Jakiś zegarek mamy. No niemiecki.
Nie wiem, zdejmiemy. Oczyścimy go, ale stal nierdzewna widzimy. No ten z tych starszych zegarków nie. To jest taki zegarek, no nakręcany nie na baterię. No, takie znalezisko. Kurde, no. Zawsze jak dzień się kończy, co najlepsze znalezisko, pamiętajcie. Bardzo stary, bo tu widzę te literki. Hm. Nic, do następnego. O, ale stara moneta, nie no, nasza współczesna dwadzieścia groszy. Tak zaszła. Hm. Czy mamy tu jakiś sygnał? Być może będą rozrzucone. To są właśnie sygnały na nasze współcześniaki. Ale nie sądzę. Jak nie znajdę. To akurat nie. Ale no. Dobra, idziemy dalej. Zamarkuj monetę. Też była współczesną. Też dwadzieścia groszy następny. Nie ma tego więcej, tylko tyle. Mogły być jakieś piątki. No w lesie znaleźć monety współczesne, to uwierzcie mi, to jest szczęście. Na plaży, na jakimś placu zabaw. I łopaty chyba, wiecie? O, git, do następnego. O, jakiś arystokracki guziczek. Może to był skórą. Hm. Do następnego jeszcze. Taka blaszka. No nic, pogoda wygrała. <laughs> Wieje wiatr, ciemni się, może na kamerze tego jeszcze tak nie widać, jak gołym okiem, ale jest spoko. Kończymy dzisiejszą wyprawę, nieliczną już na pewno. Co będzie dalej? No zobaczymy. No, jak się uda, to jeszcze jakąś wyprawę przed, <laughs> zanim to coś <clears throat> zamarznie. Będzie można pokombinować jeszcze jakieś wyprawy, no a później może jakieś, no nie obiecuję, ale jakieś opuszczone budynki. To jest takie, no, nie za bardzo lubię chodzić po takich, znaczy no, jakby to powiedzieć, Nie ma wykopek, no to trzeba czymś zająć ten czas. No, nie, że nie lubię, no ale chcę. Nie wiem, zabrzmiało to bezsensownie, ale to zobaczymy, jak jest. No, żegnamy się dzisiaj z takiego oto lasu. Trzymajcie się.